Płyną, płyną, płyną pieniądze w swej obfitości. Czy cieszysz się, czy złościsz, że jest za mało, że przyszły i odeszły, zanim zostały wydane? Płyną, płyną, płyną pieniądze w swej obfitości. Jaką relację tworzysz z pieniędzmi? Czy witasz je zawsze i gościsz uśmiechem swoim? Czy witasz je sercem otwartym i zapraszasz do życia? Co myślisz o nich? Czy wdzięcznością obdarzasz i dziękujesz za każdym razem, gdy płyną, płyną do ciebie? Ruch im nadajesz, wydając, a one wracają do ciebie pomnożone. Super, raduje to serce moje. Dziękuję, a twoje? Pieniądz to też kreacja życia, odbicie ma swoje w miłości twojej, z jaką stajesz do życia. Cała obfitość świata jest również dla ciebie. Pokochaj siebie i zwróć się ku życiu, bo ono czeka, aby cię obdarować, gdy twoja wibracja na poziom miłości wzrasta. Czy cieszysz się z tego, co już masz? Czy twoje oczy skierowane są na brak? A wtedy wibrujesz energią braku i obfitość ominie cię tym razem, lecz nie martw się, obfitość jest nieograniczona i poczeka i dotrze innym razem. Płyną, płyną, płyną pieniądze w swej obfitości.
Energia kreacji i obfitości zawita z wielką radością, gdy ty powitasz ją najpierw i podziękujesz, że już się zbliża. Bo ona czeka na ciebie cały czas i jest już tu i teraz, gotowa, by się ujawnić. Płyną, płyną, płyną pieniądze w swej obfitości. Wszystko już jest. Wybieraj, bo możesz. Już możesz, już możesz, już możesz, już możesz.